Długo musieliśmy czekać na kolejny koncert piosenki Odkopanej, ale w końcu się doczekaliśmy. Maciej Talaga i Marek Długopolski znowu zagrają zapomniane utwory.
Wracamy z nowym pomysłem, jak widać, piosenka Odkopana, tym razem pod takim podtytułem Wianki. Będzie troszeczkę nawiązywać do Nocy Świętojańskiej i repertuar będzie na pewno z tym związany.
Bilet cegiełka na koncert kosztuje dziesięć złotych, a cała zebrana kwota zostanie przeznaczona na działalność Teatru Sztuk.
Piosenka Odkopana, czyli ta, która kiedyś funkcjonowała, była przebojem, wszyscy ją znali i nagle z różnych powodów, przez to, że następowały inne jakieś przeboje, radia przestały grać, telewizja pokazywać i my te rzeczy, te piosenki z powrotem wyszukujemy, na nowo je odkrywamy, aranżujemy i staramy się przypomnieć.
Na koncert serdecznie zapraszają Marek Długopolski, Maciej Talaga oraz, jak o nich mówią artyści, współwyznawcy.
To jest publiczność, która jest przemiła, która fantastycznie się bawi, z nami śpiewa, jest cudowna, ale również y, współwyznawcy y, to jest zespół, który z nami y, gra, śpiewa, to są muzycy. Czasami się zmieniają, ale raczej trzon zawsze jest zachowany.
Po raz kolejny będzie okazja do cofnięcia się w czasie i przypomnienia sobie zapomnianych już utworów. Zapraszamy.